Jak inwestować, żeby zarabiać 100% rocznie? Bitcoin. Bitcoin od 16 lat regularnie rośnie. Rośnie dlatego, że jest w tak zwanym trendzie sekularnym, czyli trendzie związanym z jakąś przemianą społeczną, gospodarczą bądź ekonomiczną. Tą przemianą, na fali której Bitcoin rośnie, jest po prostu stawanie się nowym cyfrowym złotem. Wiele osób mówi, że Bitcoin już tyle urósł i już nie będzie tak rosnął. Prawda jest taka, że Bitcoin prawdopodobnie to nie zaczął w ogóle rosnąć. Problemem w myśleniu wielu jest brak rozumienia tak zwanej S-krzywej adopcji. S-krzywa adopcji mówi o tym, że wzrost technologii i adopcja technologii odbywa się w takim trybie, że przez x czasu następuje adopcja od 0 do 10%, a potem drugie x od 10 do 90%. Teraz sobie wyobraźmy, dzisiaj adopcja Bitcoina wynosi 4%. Co się wydarzy, jak 10% świata będzie miało Bitcoiny? Pozostałe 80% dokona się w kilkanaście lat. W kilkanaście lat Bitcoin urośnie znacznie więcej niż rósł przez ostatnie lata. Stany Zjednoczone zaczynają budować rezerwę walutową w Bitcoinie. Do tej pory rezerwy te były zarezerwowane dla złota, metali ziem rzadkich i ropy naftowej czy gazu ziemnego. Bo moi drodzy Państwo, dzisiaj Bitcoin jest największym narzędziem transferu majątku w tym pokoleniu i nie chcielibyście Państwo pozwolić na to, żeby ta okazja przeszła przed Państwa nosem. A teraz, jeżeli naprawdę chcesz posiąść taką wiedzę inwestycyjną, która pozwala wyciągać tego typu wnioski, zapraszam Cię na gancarzresearch.com.